Medytacja z elementem męskim. Łączymy się z mężczyznami oraz elementem męskim w kobietach. Zapraszamy wszystkich przodków, ojców, dziadków, pradziadków, a także wujków, kuzynów, synów, wnuków, prawnuków do wspólnego oczyszczenia energii męskich, spotykając się dzisiaj na świętej górze kultu solarnego, męskiego, Ślęży. Wspólnie, w czasie dokonanym, oczyszczamy element męski wstecz, aż do pierwszych prarodziców. Usuwamy, zerujemy, uwalniamy wszelkie traumy, jakim poddawani byli mężczyźni na przestrzeni dziejów. Uwalniamy i transformujemy energie związane ze schematem mężczyzny macho, który zmuszał ich do ukrywania swojego prawdziwego ja. Uwalniamy i transformujemy traumy związane z przymusem wojny, walki, służenia swojemu panu na życie i śmierć. Oczyszczamy z bólu, jakiemu poddawano mężczyzn bijąc, katując, torturując, zadając niepotrzebne cierpienia. Uwalniamy przymuszanie do picia alkoholu, palenia papierosów, bycia oschłym i dominującym czy agresywnym. Oczyszczone i przetransformowane energie odsyłamy z ufnością do źródła. Element męski w całym wszechświecie odzyskuje swoją właściwą wartość, jaka została mu pierwotnie nadana przez Stwórcę. Uwolniony rozwija się prawidłowo i przejawia w sposób zrównoważony w aspektach swojej osobowości. Uzdrowiona męskość tworzy prawidłowe, harmonijne związki z elementem żeńskim zbudowane na wzajemnym wspieraniu i poszanowaniu. W związkach panuje miłość, dzięki której tworzą one prawidłowe warunki do rozwoju potomstwa, a każda osoba w rodzinie otrzymuje tyle miłości i uwagi, ile potrzebuje. Prowadź nas, Twórco, przez następne pokolenia w szczęśliwości. Prowadź nas, Twórco, przez następne pokolenia w szczęśliwości. Prowadź nas, Stwórco, przez następne pokolenia w szczęśliwości. Prowadź nas, Stwórco, przez następne pokolenia w szczęśliwości. Dokonało się, dokonało się, dokonało się, dokonało się. Dziękujemy, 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 dziękujemy.